Dobra, zakręcimy kilka razy, zobaczymy, czy nie ma kolizji. <laughs> Zawór mi się zblokował. Źle ustawiłem rozrząd. Skrzynia biegów została zdemontowana, a mi padła kamerka i nie widać, jak ją spuszczałem. Szkoda. Konwerter ściągniemy. Od góry odkopiemy elementy, które nam są potrzebne, żeby odkręcić pokrywy. Te pokrywy odkręcimy, odkleimy z silikonu, aż będziemy mieli widoczny łańcuch. A tutaj mamy skrzynię biegów z tego oto samochodu. Musiałem pościągać niektóre elementy, łapę silnika chociażby, odkręcić, aby dostać się do śruby, do trzech, które trzymają konwerter. One są od wewnętrznej strony przykręcane. O, i tutaj sobie podejdę pneumacikiem małym, bo niestety duży się nie zmieści, i tą śrubę odkręcę. Jak już odkręcę trzy śruby, zdejmę konwerter, skręcę ponownie łapę, aby nie był podpierany silnik, i będę rozbierał tył, który wygląda tak. Tutaj widać, że olej się leje z górnej części. Wszystko będzie uszczelnione po wymianie łańcucha nowy silikon. No i zobaczcie, jedna śruba wykręcona. Przekręciłem dalej koło i zobaczcie, co tam się dzieje. Czekajcie, kamerę włożę lepiej. Jakiś, nie powiem kto, ale wkręcił śrubę uszkodzoną. Nie wiem, jak wygląda kolejna, ale wiem, że ta jest uszkodzona i nie ma możliwości jej wykręcenia. Będę musiał niestety wyciągnąć silnik i walczyć na zewnątrz. Jestem na etapie ściągania pasa przedniego. Zauważyłem tutaj, że jest wyciek klimatyzacji, także wymienimy o-ringi. Jak coś widzę, że jest do wymiany, to sobie sporządzam taką listę. Śruby wspornika 4 sztuki, śruby sprzęgła hydrokinetycznego, uszczelki, o-ringi klimatyzacji. I jak coś więcej zobaczę, a właśnie śruby od wału napędowego. Śruby wału. No i tak, przewody odpiąłem, umyłem to, ale zobaczcie, za każdym razem jak to myję, pojawia mi się nowy olej. Ja to spłukuję, on pojawia się znowu. Jest tutaj nieszczelność w chłodnicy, więc należałoby ją wymienić, póki będzie ładne podejście, będzie ten pas ściągnięty. No ale wiadomo, to nie jest moja decyzja, więc zobaczymy, co z tego będzie. A póki co odpinamy klimkę. W zasadzie czynnik jeszcze odessiemy, jeżeli jest. I co? I odpinamy. I działamy z wyjęciem silnika. Silnik został wymontowany, ale zbiera się na deszczyk, więc będziemy go pakować z powrotem na halę. Tam go rozbierzemy, chodzi dokładnie o tą śrubę. Będę musiał nabić sprzęcik w nią i próbować odkręcić. Zobaczymy, jak wygląda druga, bo tylko jedna się odkręciła. Tak to wygląda. Więc zabieramy go na halę, na paleciaku i bierzemy się do roboty. Nabijane bez przerwy, ale nie przyniosło rezultatu. Więc trzeba będzie, niech ona tak na razie będzie wbita i ja to obspawam. No trudno, no zniszczę sobie narzędzie, ale odkręcę chociaż tą śrubę. Kurwa. No i zostało to zdjęte. Zobaczcie, ile czasu straconego przez to, że ktoś nie wymienił śrub. Teraz będę mógł odkręcić dekiel, pościągać te wszystkie, znaczy najpierw pościągać magistrale, odkręcić dekiel i dokopać się do rozrządu. A wystarczyło zamontować nowe śruby.
No tak było.
Nie zmyślam.
I na pewno takiej sytuacji by nie było. Byśmy zrobili to pewnie na samochodzie, no bo miejsca jest dużo, od strony grodzi, dodatkowo od tyłu. Także początkowo ściągnąłem skrzynię biegów. No i w zasadzie to tyle. Bierzemy się dalej do roboty. Pojawiły się koszta dodatkowe typu śruby. Te śruby są z tulejkami, niestety są drogie, dlatego nie będziemy zamawiać całego kompletu, tylko wybierzemy najładniejsze, a te najbrzydsze, tak jak ta, nie wiem, czy jej nie trzeba będzie wiercić. Trzeba powymieniać. Jedna śruba kosztuje 20 chyba 1 brutto. Dodatkowo króciec od tej części, który znajduje się od, o Boże, zbiorniczka i zobaczcie, jak to się kruszy. Patrzcie, to się wszystko łamie. To jest plastik, który jest tak zgrzany, że po prostu łamie się, kruszy w ręku. No i druga część od tego plastiku, który już jest zamówiony, też niestety oryginał, też to jest skruszony i się łamie. Także ten cały element plastikowy pod przepustnicą będzie wymieniony. No i dobra, i rozbieramy dalej i zobaczymy, co tam słychać w tym pięknym silniku. Otwarcie. Opla. Ty idziesz do środka. Górę rozebrałem, boki pościągałem. Nie ma to tamto. Dobra, mamy przygotowany rozrząd do ściągnięcia. Wszystko poodsłaniane, góra, pokryw, pokrywy zdjęte. Tutaj zasłoniłem szmatką wejścia do zaworów z kolektora, no nieważne. To jest blokada. To jest blokada i teraz tak. Ten element dokręcamy na wałki, a na dole idzie śruba blokująca wał korbowy. A, zaraz, gdzie miałem te lustereczko z tipo? Klient wyjechał bez lusterka. Dobra, i tu jak widzicie mamy Ampul trzeba odkręcić, to tam będzie okienko na wał korbowy. A tutaj zakładałem blokadę, czyli trzeba przekręcać. Takie moje urządzenie zrobione. Trzeba przekręcać do momentu, aż przede wszystkim pokaże nam się dziurka tu, ale jeszcze tego nie odkręciłem. A jak pokaże się dziurka i zablokujemy wał korbowy, to dochodzimy do momentu, kiedy można włożyć blokadę. I taką blokadę tutaj wkładamy, przykręcamy. Pokażę Wam z drugiej strony, bo wziąłem nie tą. Wkładamy, przykręcamy na śruby i blokujemy wałki góra, a resztę Wam pokażę. No i dobra, i teraz będzie blokadka. Taki trzpień. Coś nam nie wchodzi. Coś nie chce wejść. Weźmiemy inną blokadę od Audi. Też 4.2 i zobaczymy inny trzpień. Łotaki. Zaraz go tam zmieścimy. O, to będzie ten. Widzicie? Czyli niby zestaw, a nie pasuje, ale też już nieraz tak miałem, bo niby zestaw, ale musiałem dobierać dół. Dobra, teraz dokręcimy dyszką. Ja to biorę grzechotkę i dokręcam, ale bez przesady, z umiarem, żeby tutaj nie dokręcać nie wiadomo jaką siłą. Wał korbowy ma być nieruchomy po dokręceniu, ani w lewo, ani w prawo ma się on nie obkręcać. Wał korbowy jest całkowicie zblokowany. Teraz góra. Też ma być to dobrze przykręcone. I w taki sposób zblokowaliśmy rozrząd w tym 4.2.
I można bezpiecznie teraz ściągnąć ten makaron. To jest zestaw ślizg z napinaczem i z łańcuchem do pompy oleju, który idzie tutaj. To Wam od razu pokażę. W tym miejscu jest montowany. Dodatkowo ślizgi z napinaczami, znaczy ślizgi z napinaczem do bocznych głowic. Widzicie? Tutaj idzie, drugi idzie tu i też mają łańcuchy w zestawie. Ale czego brakuje, to brakuje tych ślizgów, tych malutkich, brakuje tej prowadnicy i brakuje tego ślizgu z napinaczem. Więc to domawiamy osobno, bo w zestawie tego nie ma. Wiadomo, że terminy gonią, ale... A, i tego, no tak. Ale warto wymienić wszystko, zrobić to dobrze, a nie, że wymienimy to, co jest w zestawie i silnik zamykamy. No i powiemy, że jest wymienione wszystko, tak? No bo tak się nie robi. Jeżeli chodzi o silikon, według mnie to nie jest silikon temperaturowy, tylko zwykły. Zobaczcie, jak on się kruszy, łamie, jest przegrzany. Więc my wyczyścimy to wszystko i założymy silikon taki, jak musi być. Co do pokryw, zobaczcie tutaj. Odma idzie do wymiany. Tutaj mamy w pokrywach tylnych, to jest główna tylna pokrywa, uszczelniacz będzie wymieniony. Wszystkie uszczelki również, pokryw, ale tutaj mamy, o, tutaj mamy uszczeleczkę. Jak widzicie, o-ring, on jest twardy jak kamień. No i z drugiej strony też jest wkładana ta rurka z o-ringiem, też należy to wymienić. Więc skompletować części to nie jest tak łatwo, bo na to niestety się czeka, ale no trudno. Poczeka, ale będzie zrobione dobrze. No to co? No to kamera wędruje na statyw, a ja zaczynam to wszystko rozbierać. A więc tak, zaczniemy te elementy wszystkie ściągać, po to, żeby później ładnie silikonek wyskrobać, umyć to, wyczyścić. Więc do tego celu najpierw zblokujemy napinacze, żeby nie wystrzeliły i nie latały po hali. Nie jest to duża siła, więc ręką można wcisnąć. Tu już łańcuch mamy zluzowany. Tutaj włożymy nita. Tu pewnie paluchem pójdzie. Dobra, ten nie chce wystrzeli, bo jakoś nie mogę tam wsadzić blokadki, ale tak to mniej więcej wygląda. Teraz będziemy mogli ściągać te łańcuchy i ślizgi. A z tym to jeszcze pomyślę, bo coś nie mogę wepchnąć.
No i tak to wygląda. Wyczyszczone, wyczyszczone. Wszystko gra gitara. Jeszcze dokładnie to tłuścimy i można montować. Co do pokryw, bierzemy się za robotę elementów tamtych, które leżą na palecie. A i właśnie koła sprawdziłem, są w porządku. To wszystko jeszcze będzie wyczyszczone. Zapomniałem Wam powiedzieć o łańcuchu głównym, że go brakuje. No ale już do mnie jedzie, więc mam nadzieję, że dzisiaj to wszystko będzie założone i sklejone. Niech silikon sobie schnie. O, jeszcze tu, jeszcze tutaj. No i to wszystko. Źle ustawiłem rozrząd. Żartowałem. Kiedyś miałem na pierwszym 12, a później 8. No i był przestawiony, więc modlę się, żeby było 12. Tam jak różnica pół bara, to jest w porządku. Mogą być pierścienie albo coś tam. Tutaj mamy silnik od Toyotki, który do nas doszedł. I tak sobie oglądam ten silnik, dopiero go odstreczowałem. Jest kilka elementów, kilka drobnostek do poprawy. Ale tak na szybko sprawdziłem turbinkę. Zobaczcie, czy ma luzy. Bardzo ładna turbina, nie ma luzów, się kręci. Koreczek wkładam z powrotem, niech sobie stoi. Przeszedłem do prawej i chciałem sprawdzić luz, a ona stoi dęba. W ogóle zobaczcie, nie chce się zakręcić ani w lewo, ani w prawo. Tak to wygląda. Niby można przełożyć turbinę, którą mamy ze starego silnika, ale ten silnik został zakupiony za kwotę wyższą ze sprawną turbiną. Ze sprawnymi. Więc na razie się wstrzymujemy z montażem i zobaczymy, jak sytuacja dalej się rozegra. A tutaj sobie chodzi pajączek, którego wywalimy, bo jeszcze nam wpadnie do tłoka.